Ania Kulczyńska, Toruński Klub Karate Tradycyjnego Kumade.
Kumade.
Haj?
Haj!
To haj? To tak ćwiczycie haj?
<laughs> Haj. Kiai. Kiai to jest okrzyk, który używa się w sztukach walki. W dosłownym znaczeniu to jest wyrzucenie energii z siebie, więc całym impetem, całą szybkością, siłą.
Ile czasu już to wyrzucasz, Aniu, z siebie?
Od 89 roku, więc chwilka jest, ponad 20 lat.
Czyli odkąd wolność mamy.
Tak.
Mhm. Działasz w Toruniu i twoja szkoła, tak można nazwać szkoła, czy klub?
Można jak najbardziej szkoła, klub karate, jak najbardziej tak.
Mhm. Działacie na terenie Mentora.
Działamy na terenie Mentora, działamy po całym Toruniu, bo na dobrą sprawę mamy w kilku miejscach zajęcia, ale najbardziej skupiamy się w Centrum Sportowym Mentor.
Zawsze zależało ci na tym, bo znamy się wiele lat, zależało ci na tym, żeby kulturę fizyczną propagować w sposób inny, w sposób przystępny, taki, żeby nie zmuszać młodych ludzi do aktywności. Udało ci się to?
Dokładnie, jak najbardziej powszechny, ja bym to tak nawet nazwała. I karate ma tą sposobność i tą specyfikę, że może ją trenować każdy. Jest to taka forma sztuka walki, gdzie faktycznie i ten czterolatek, który znajduje się na naszej sali, i dorosły człowiek, a coraz więcej rodziców dzieciaków trenujących karate przychodzi do nas na zajęcia, może znaleźć coś dla siebie. O tyle fajnie, że dzieci, które zaczynają wcześniej, mogę ja jako instruktor zwrócić uwagę na ich zdrowie i na profilaktykę trenowania, żeby rozwijali się dobrze i zdrowo. I mogę zrobić z nich zawodników w przyszłości, natomiast osoby już dorosłe, faktycznie jest to dbanie o swój zdrowy tryb życia i dużo, dużo się zmienia.
Właśnie, czy ludzie już zwracają uwagę na to, że przychodząc na zajęcia albo przyprowadzając młodego człowieka na zajęcia, na przykład twoje, oddają je w ręce specjalisty, który potrafi spojrzeć na takiego małego człowieka w szerokim tego słowa znaczeniu. Chodzi mi o to, że współczesna młodzież ma sporo problemów związanych z brakiem ruchu.
To znaczy, no znamy się już parę lat <laughs> i ja przyjeżdżając do Torunia byłam jeszcze młodym człowiekiem, byłam studentem i może to brzydko zabrzmi, ale patrzono mi troszkę na ręce, ile ja mam lat i co tak naprawdę sobą reprezentuję i co robię.
Że jesteś taka niepoważna. Mhm.
Trochę tak, ale przede wszystkim ze względu na wiek starano się zwrócić uwagę, czy faktycznie robię to profesjonalnie. Ponieważ już wtedy miałam za sobą ponad 10 lat treningu i zostałam tak wychowana w swoim klubie, że bardzo duży nacisk kładł się na odpowiedzialność tego, co się mówi i robi. Strasznie mi zależało na tym, żeby dzieci, które ćwiczą pod moim okiem, były bezpieczne, a ich rodzice świadomie i bezpiecznie oddawali swoje pociechy w moje ręce. Jeszcze wtedy młode, dzisiaj już może troszkę mniej, ale myślę, że to bezpieczeństwo czują i faktycznie tak jest. A bardzo dużą uwagę rodzice zwracają w wieku jeszcze tym szkolnym i wczesnoszkolnym, przedszkolnym. Natomiast pojawia się coraz więcej młodzieży i to, co powiedziałaś o tym zagrożeniu, że tak powiem, dzisiejszego naszego świata, o tych komputerach. Myślę, że też o takiej strefie trzeba powiedzieć mimo wszystko niebezpieczeństwa na zewnątrz, bo to było zawsze, tylko że troszeczkę dzisiaj to wygląda moim zdaniem gorzej.
Za naszych czasów, kiedy ja trenowałam i kiedy wracaliśmy grupą dzieciaków do domu, jedyne, czego mogliśmy się obawiać, to grupy ewentualnych zachwianych, że tak powiem, dorosłych ludzi, z którymi grupa młodych ludzi trenujących sztuki walki sobie poradzi. Dzisiaj to już nie jest taka prosta sprawa, bo większość ludzi, którzy zaczepiają takich młodych ludzi, to nie są już ludzie używający tylko alkoholu. Niestety używki jakie są, no niestety, przez to, że są to inne używki, ja swoich uczniów uczę absolutnie jakiejkolwiek reakcji na ulicy.
Tak, to są środki gorsze.
Dlaczego? Dlatego, że lepiej oddać te parę złotych, co ma się w kieszeni i oddać telefon, niż mieć ten nóż, którym nas się straszy po prostu pod brzuchem. Okej, możemy tu mówić o formie samoobrony, że jak to, co to za karate, jeżeli sobie nie poradzimy. Poradzimy sobie. Ale kiedy są do tego sposobności i możliwości, a nie za wszelką cenę.
Czy tobie jako dziewczynie było trudniej rozwinąć ten interes, w cudzysłowie?
Myślę, że tak. Na pewno. Jak do tej pory to równouprawnienie nie jest do końca takie proste.
Szwankuje, tak.
I na pewno od kobiet wymaga się odrobinę więcej.
Tym bardziej od takich drobnych, bo wydaje się, że potrzebujesz postury.
Dokładnie tak. Tak, ale do dziś tak jest, że faktycznie rozpoczynając zajęcia z młodzieżą, najpierw muszę tupnąć albo postawić przysłowiowo kogoś na głowie, zanim zaczną mnie słuchać i na poważnie słuchać. Cieszę się, że mimo wszystko dla tych nastolatków póki co, a takie słuchy mnie dochodzą częściej od ich rodziców i od znajomych, że jestem ich autorytetem. Natomiast faktycznie w okresie tego dojrzewania, już takiego nastoletniego wejścia już w dorosłe życie, jest potrzeba tych większych autorytetów, ale z tym też sobie radzę, bo ja nie zatrzymuję ich w Toruniu. Staram się im pokazać ten świat, który ja poznałam przez swoje trenowanie na zawodach, ale przez poznawanie również instruktorów, tych męskich wzorców, mówię o chłopcach i tych starszych moich instruktorów, z którymi oni też mogą trenować na co dzień.
A zaczynasz od początku, bo inwestujesz w przedszkolaki.
Tak, to jest...
Fajnie się pracuje z przedszkolakami.
Ciężko się pracuje z przedszkolakami, <laughs> zwłaszcza dzisiaj.
Dyscyplina.
Dyscyplina po pierwsze, po drugie jest niesamowita satysfakcja, wspaniała satysfakcja, którą się widzi po czasie oczywiście, tych paru miesięcy nawet wprowadzenia zajęć. My w Toruniu uruchomiliśmy grupy przedszkolne 6 lat temu. I dzisiaj mogę się pochwalić, że ponad 200 przedszkolaków trenuje pod okiem toruńskich instruktorów, pod okiem instruktorów z mojego klubu. To jest niesamowite, bo powiem szczerze, że cieszy mnie to, bo to oznacza, że dyrektorzy przedszkoli i osoby, które mają na to wpływ, zaczynają myśleć o tym, żeby zaczynać od profilaktyki, a nie już leczyć coś, co będzie trudne do wyleczenia.
I to nie ty ich znajdujesz, a oni ciebie.
Tak.
Podkreślmy to, bo to jest bardzo, bardzo ważne.
Tak, to jest dla mnie jeden z większych sukcesów.
Tak.
Pomijając oczywiście sukcesy sportowe uczniów, którymi mogę się dzisiaj chwalić, bo mamy mistrzów Polski.
To pochwal się właśnie.
Tak, nawet Agata tutaj, która reprezentuje ten pokaz, jest mistrzynią Polski dwukrotną. W tym roku zdobyła brązowy medal na Mistrzostwach Polski, więc sukcesy są.
Ale dla mnie sukcesem oprócz tego, że oni się rozwijają w sposób wspaniały, bo to widać, są młodymi ludźmi, którzy już trenują 8-9 lat i chcą dalej to robić. Jak widać, już nawet Agata w tym roku zdobyła ten mistrzowski pas, czarny pas i to są moje pierwsze czarne pasy w tym młodym wieku, więc to są sukcesy takie moje prywatne, indywidualne jako instruktora. Ale to, co powiedziałaś, od 2 lat udało mi się zorganizować przedszkoliadę małego karateki. Z mojej inicjatywy chciałam zrobić coś, czego się nie robi dla przedszkoli wszystkich, bo są takie imprezy sportowe dla przedszkoli państwowych, ale wtedy prywatne przedszkola nie mają możliwości wzięcia udziału w takich zajęciach. My mamy grupy przedszkolne, więc z tego pomysłu powstała idea przedszkoliady. Zaprosiliśmy kilka przedszkoli, w tym roku już było 12 przedszkoli, które brało udział już z powiatu toruńskiego.
I wszystkie. Prywatne, publiczne.
Dokładnie, wszystkie, które miały ochotę.
Nie ma dyskryminacji.
Oczywiście, u mnie wręcz przeciwnie. Tylko kto chce, składały się drużyny pięcioosobowe i startowały dzieciaki. Było ponad 120 małych pięciolatków zawodników, więc wyglądało to rewelacyjnie. Nie była to przedszkoliada karate, tylko przedszkoliada sportowa, mająca na celu przede wszystkim zarażenie dzieciaków, zainteresowanie sportem i ruchem. I reakcja jest niesamowita.
Tak.
Jest super sprawa, dlatego że właśnie dyrektorzy, zbliża się wrzesień i są telefony do biura. Pani Aniu, my też chcemy, żeby były zajęcia karate w naszym przedszkolu. Więc najfajniejsza, myślę, niespodzianka dla mnie.
Całą pasją jest dla ciebie twoja praca. Czy masz czas na swoje życie? Jak twój mężczyzna sobie w tym wszystkim daje radę?
Mężczyzna jest, daje sobie radę, wciąż ten sam.
Wciąż ten sam. Czyli daje sobie radę.
Dokładnie, rewelacyjnie. Ja już nawet ostatnio mi się zdarzyło na ten temat również mieć wywiad i powtórzę to samo. Mężczyzna, który jest ze mną, to jest silny facet, bo taki <laughs> musi być przy mnie na pewno. Aczkolwiek ja w domu, mimo myślę, że osób, które mnie znają, mogą w to do końca pozornie mnie znają, mogą w to nie uwierzyć. Też staram się być kobietą, więc te dwa światy się dzielą.
Jeszcze trzeci świat, zwierzęta. Wiem, że kochasz.
Tak, jak najbardziej tak, mam dwa.
Po to jest ta łapka w logo?
<laughs> Nie, łapa w logo jest to, kumade oznacza uderzenie, takie łapa niedźwiedzia.
Aha.
Nazwa klubu w ogóle powstała również, jak rozpoczynałam zajęcia, jak się rozpoczyna, ma się 30 dzieci na sali, w 3 minuty nie poznamy imion dzieci i to był mały misio, to był duży misio, za chwilę te misie były większe ode mnie. I tak idąc w tym kierunku, łapa niedźwiedzia, coś i tak marketingowo żeśmy tak się zatrzymali na tym faktycznie.
Aniu, abyś dała sobie radę z każdym misiem w swoim życiu i parła do przodu i nie opuszczaj naszego miasta. O to mogę cię prosić w imieniu wszystkich mieszkańców Torunia.
Na pewno tego nie zrobię. Myślę, że już na tyle złączyłam swoje życie jeszcze odnośnie tego, co zaczęłaś mówić, z tym przedszkolem. Plany są na tyle intensywne i idą już w kierunku realizacji, że jak najbardziej chcemy to zrobić. I jeżeli nam się uda, to mam nadzieję, że karate rozwinie się w Toruniu i będzie potęgą w naszym mieście od strony sportu powszechnego.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Dzięki bardzo.
Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.